Cześć, witajcie, Krzyniu Was pozdrawia. Dzisiaj tak nietypowo, ponieważ na łonie natury trzeba korzystać. Piękna wiosna przyszła, ciepło się robi, choć dzisiaj akurat trochę burzowo. Znaczy no są chmury i troszeczkę się tak przy, przechodzą, z, mijają ze słońcem. Mam nadzieję, że mi jest dobrze widać, ponieważ światło słoneczne no, jest jakie jest. Eee, korzystam z życia, póki jeszcze można. <laughs> I taki troszeczkę dzisiaj live w plenerze. A to ma też związek, że w niedzielę miałem okazję po dwóch miesiącach przerwy po raz pierwszy skorzystać z, ze świeżego powietrza. Powiem Wam, że na szlaku górskim było <clears throat> dużo, dużo więcej osób, które też po takiej dwumiesięcznej przerwie postanowiły sobie zrobić odbój od życia codziennego i tak jak ja spyknęło się na internecie i sobie pojechało w góry. Zrobiliśmy sobie taki szlak, że z Rycerki Górnej poszliśmy przez Praszywkę na Bendoszkę Wielką, zeszliśmy do schroniska na Przegibku i tam część osób poszła jeszcze na Rycerzową, część zeszła do Rycerki Górnej, tam żeśmy się spotkali i samochodami żeśmy wrócili. Jeśli myślicie, że kogoś w górach widziałem w masce, to tu mi jedzie czołg. Nikogo nie było w masce, nikogo. Mało tego, to byli praktycznie obcy dla mnie ludzie. Dla niektórych to była pierwsza taka, taka zbieranina ludzi. Dopiero co się poznaliśmy i wiecie co? Jaka panowała opinia? Że koronawirus to jest jakaś ściema. A raczej, że pandemia to jest ściema. Więc yy, idąc z normalnymi ludźmi i rozmawiając z normalnymi ludźmi, okazuje się, że nie tylko ja przejrzałem na oczy i prawdopodobnie nie tylko ty przejrzałeś na oczy. Bo jeżeli oglądasz moje live'y, to znaczy, że nie uważasz mnie za jakiegoś skończonego głupka. <laughs> Ale oczywiście zawsze zaznaczam, masz prawo się ze mną nie zgodzić w czymś albo całkowicie się ze mną e, e, nie zgadzać. E, ale powiem Wam, piękna jest matka natura, chociaż jestem tutaj na Śląsku w tym momencie, gdzieś gdzie jest zieleń, nie zdradzę tajemnicy, <laughs> gdzie macie wiele możliwości się wybrać gdziekolwiek. Natomiast musicie mi wybaczyć, ja obiecałem Wam live'y z tamtego miejsca. Niestety połączenie internetowe tam nie łapie, żebym ja był w stanie coś tam poprowadzić nagrania, ale kiedyś Jako podróżnik z zamiłowania kręciłem sobie filmiki, je montowałem. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł, bo filmiki zawsze zostają na tym telefonie. No problem polega na tym, że chwilowo nie mam laptopa i muszę sobie go dopiero wprawić, coś tam odłożyłem. Też nie byłem pewny, czy, czy kupować, czy jeszcze nie, poradziłem się. No, akurat miałem sobie kupić w momencie, kiedy wybuchła pandemia. No to wiecie, no to wtedy to już był problem, żeby dostać jakikolwiek sprzęt tego typu. Ale widzę, że to się powoli otwiera i, i będę coś kombinował i wtedy będę Wam takie filmiki z terenu montował, aczkolwiek zachęcam Was, żebyście się gdzieś ze mną wybrali. W niedzielę ponownie chcę się wybrać, tylko na niedzielę. W sobotę obiecałem tam już koleżankom ze studiów pomóc w ważnym zadaniu, którego ja już zrobiłem. <laughs> Więc ten czas, że tak powiem, siedzenia w domu, chociaż ja akurat pracowałem, to nie zmarnowałem, tylko wykorzystałem na uczelnię. Zanim przejdę do meritum sprawy, ponieważ, jak już wspomniałem, no jestem tu na Śląsku, jestem Ślązakiem i ostatnio się bardzo niepokojące sprawy dzieją w obliczu mojej ziemi, mojej małej ojczyzny, jakim jest Wielkie Księstwo Śląskie. <laughs> Tak to sobie <laughs> nazywam. Cały Beskid Śląski, tak. Oczywiście Beskid Żywiecki też tutaj jako województwo leży. To kilka uwag odnośnie pewnych spraw, które są w opisie materiału. Po pierwsze, do, do, dostaliście znowu audycję do wczorajszego programu Radia Szczumic. Warto obejrzeć z dwóch spraw. Po pierwsze, jest troszkę informacji na temat tego, że są już pozwy sądowe przeciwko takim osobom jak Gates, jak Soros i jak Światowa Organizacja Zdrowia. Prosto ze stron amerykańskich. To są jeszcze rzeczy, które się nie mówi w mediach głównego nurtu, ale już pewne rzeczy do mediów docierają, gdzie Michał, który prowadzi to radio, mówił o tym już dawno, dawno temu. Ale on ma przewagę. On jest anglojęzyczny, on se może wejść na wiele portali amerykańskich, niezależnych i niezłe nowinki z tego wyciągnąć. <laughs> Więc on jest po prostu już, ja bym powiedział, o sto kilometrów do, do przodu niż media głównego nurtu. To możecie sobie zobaczyć, wstecz jego audycję i tak dalej. Natomiast on ma problem, ponieważ YouTube go troszeczkę, że tak powiem, izoluje. Taka, takie dobre słowo, izolacja w dzisiejszych czasach, to jest często używana. I jak on robi audycję, a nie możecie być na żywo tak jak ja, bo ja najczęściej pracuję, to przez długi okres czasu nie widać go w wyszukiwarce, chyba że macie link do materiału. Żeby mieć link do materiału, trzeba byłoby polubić fanpage Szczumic Nadaje, link jest w opisie materiału. I w ten sposób macie od razu. Natomiast ja w poniedziałek, jak wróciłem do domu, już jego materiał widziałem, a to było wieczorem.
Bo miałem spotkania ważne, dlatego też nie było wczoraj live'u. Ja w domu byłem gdzieś koło wpół do jedenastej. Wtedy mogłem sobie odsłuchać ten materiał i on był już widoczny w wyszukiwarce. Link, znaczy na wyszukiwaniu na jego kanale na YouTubie. To się nazywa Radio Szczumic, przypominam. I mogłem sobie to odsłuchać, już było widoczne, a jak nie widzicie, musicie poczekać, a najlepiej jest polubić fanpage Szczumic Nadaje, bo Michał robi naprawdę dobrą robotę. Ponadto polecam jeszcze wypowiedź u, też jest link u pani Edyty Górniak w programie u Marcina Roli, gdzie mówi na temat tego, że się sprzeciwia przymusowi szczepień. Jak wiecie, albo nie wiecie, to wam powiem, ja nie jestem ani antyszczepionkowcem, ani zwolennikiem szczepień. Ja jestem ogromnym przeciwnikiem przymusu szczepień, ponieważ uważam, że to jest niezgodne z konstytucją, niezgodne z prawami ludzkimi, gdzie mamy wybór jakikolwiek. Za swoje zdrowie ja podejmuję decyzję i nie życzę sobie, żeby ktoś podejmował za moje zdrowie jakiekolwiek decyzje, no, bo to jest najcenniejsza rzecz, którą mam. Więc jestem przeciwnikiem przymusu i myślę, że warto jest obejrzeć, ponieważ jak już znana osoba, jaką jest Edyta Górniak, nie pytam się o, o wasze nastroje muzyczne, nie? No bo niezły nam hymn na Mundial w dwa tysiące drugim roku o, odśpiewała. <laughs> To jest rzecz, którą ja pamiętam do tej pory. <laughs> I chyba tego nie zapomnę. I nie wiem, czy wam to umknęło, ale <laughs> nie wiedziałem, co mam wtedy zrobić, nie? Ale dobra, no a wiecie, kocham piłkę nożną. To jak mogłem nie oglądać meczu Polska-Korea po szesnastu latach? No pierwszy mój, który mogłem obejrzeć tak, tak naprawdę. Całe eliminacje oglądałem. To była mój pierwsza przygoda z piłką nożną i z reprezentacją, tak? Więc polecam, bez względu na to, czy wy lubicie programy u Marcina Roli, czy nie, bo niektórzy tam goście, co tam wygadają, to jest normalnie w tym Realu dwadzieścia cztery, to jest porażka. No ale pan Marcin sobie robi swój własny program. Ponadto daję wam jeszcze dwa kanały. Po pierwsze coś o wirusach, warto obejrzeć. I drugi kanał, nie wiem, czy dacie radę obejrzeć z Facebooka akurat. Wiem, że nie wszyscy macie Facebooka, ale tam jest materiał o szkodliwości maseczkach, a ten materiał był już wielokrotnie w necie i wiecie co? Wielokrotnie został zlikwidowany. Znaczy się usunięty, tak? E, na szczęście on jest w tej chwili jeszcze troszkę tam na Facebooku mm, widoczny, na kanale Odmładzanie na Surowo. E, i tam pokazał ten prowadzący, jak nas minister po prostu zdrowia robi wała, ponieważ yy, maseczki no, szkodliwe są na dłuższą metę, a potem jest tam przepis typu, że chociaż nie trzeba mieć, wystarczy taka zwykła chusta, tak?
Zgodnie z tym przepisem jest to dozwolone. Mamy, to jest obostrzenie zasłaniania ust i nosa, a nie noszenia maseczek. Taki mały szczegół. Nie wiem, czy wiecie, no ja mam nadzieję, że wiecie. I tam jest myk, że jak wam zaszkodzi, to się wywinie. Wiecie dlaczego? Bo jest napisane też, że jeżeli masz problemy zdrowotne z oddychaniem, nie musisz tego nosić. I nie musisz mieć zaświadczenia. A wiecie, różni funkcjonariusze policji różnie to e, interpretują. Postaram się ten materiał jakoś zdobyć dla was jeszcze na YouTubie, gdybyście e, nie byli w stanie obejrzeć. A z niewiadomych mi przyczyn jest on likwidowany. No i przejdźmy do meritum sprawy. No, na pewno wszyscy się tam orientujecie, że w tej chwili jest jakaś taka dziwna nagonka na Śląsk. Że tu jest epicentrum zarazy, zarazków i tak dalej, i tak dalej. No, biorąc pod uwagę, że Śląsk jako miejsce obok Warszawy w Polsce jest największym skupiskiem lu- ludzi, to trudno się dziwić. Poza tym to jest inteligentny wirus, zauważcie, atakuje ważne gałęzie przemysłu, małych przedsiębiorców, tak, takich jak fryzjerzy, kosmetyczki, małą gastronomię, a nie atakuje na przykład te międzynarodowe korporacje, chociażby te markety, te galerie handlowe. Tam nie atakuje ten wirus, no taki inteligentny. To jest jakiś zbieg okoliczności, czy co? Czy może ktoś go nauczył myślenia? No ja tam kiedyś powiedziałem, że nie wierzę w zbiegi okoliczności i, i, i tak dalej, no ale jakoś tak dziwnie zaatakował nasze cudowne kopalnie. Tylko nie pewnie zdajecie sobie sprawę, że nie od dzisiaj się mówi o tym, że rzekomo kopalnie są nierentowne i trzeba je zamykać. Tylko dziwny zbieg okoliczności jest taki, że te nierentowne kopalnie, które od wielu lat się mówi o zamykaniu, już nie mówiąc o akcji Smok i innych duperelach, to jakimś dziwnym trafem chcą je kupić Niemcy. Za symboliczną kwotę, jak to się mówi. E, tylko zastanówmy się tak na zdrowy rozsądek. Niemcy to jest światowa, europejska potęga gospodarcza. Czy chcecie mi powiedzieć, że ci, którzy stanęli gospodarczo na nogach mimo przegranej wojny, zaznaczam fakt, mimo przegranej wojny, no Polska też przegrała tę wojnę, ale myśmy już nie wstali z kolan. Czy mimo tego wszystkiego oni by chcieli kupić coś, co jest nierentowne? Wiecie co, ja może nie jestem ekonomistą, ale też nie jestem głupim człowiekiem i nie jestem w stanie uwierzyć, że oni by coś takiego zrobili. Weźmy przykład sobie takich cukrowni, które należało które powiedzmy sprzedawały się w Niemcy, bo tam Unia Europejska sobie zażyczyła jakieś ograniczenia. Niemcy to kupili sobie za bezcen i nagle w, w, w całej Unii Europejskiej zniesiono limity na produkowanie cukru. I co? I nagle cukrownie się stały rentowne. Dziwny zbieg okoliczności, że jak były w rękach Polaków, to wszystkie przepisy, żeby ograniczyć produkcję, bla, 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 trafiają w rąk Niemiec, nagle przepisy można po prostu usunąć. I nagle się staje to rentowne. Tak jak to ktoś kiedyś powiedział, że smok zniknie, kiedy zniknie e, e, kopalnie e, w rękach innych niż Niemcy. No, zobaczymy. Ech, kolejna rzecz, co mnie bardzo nurtuje, informacja o rzekomej izolacji Śląska. Osobiście uważam, że to jest niemożliwe, ponieważ musieliby e, e, zrobić, e, dużo zaangażować służb mundurowych, policję, wojsko i tak dalej. E, nie mają szans obstawić wszystkich ulic i tak dalej, więc na pewno całego Śląska się nie da ograniczyć. Mało tego, no, na szczęście strajkują <laughs> przedsiębiorcy. E, mają również zacząć swój strajk antyszczepionkowcy. E, I wtedy kto by chronił Warszawę? <laughs> Więc to jest taka troszeczkę nasza <laughs> nadzieja w tych przedsiębiorcach, że pójdą i ktoś tam musi oczywiście ich chronić. <laughs> Więc na pewno nie, nie mają takich sił, przepraszam, żeby mogli zaangażować e, aż taką ilość <laughs> e, ludzi w ten projekt. E, I tyle. Natomiast no ja powiem tak, coś jeszcze, co mnie nurtuje. E, kogoś w Warszawie tam nieźle gwiznęło w dykiel. I to bardzo porządnie gwiznęło w, dyk, w dekiel. E, ja nie wiem, wy sobie możecie sprowadzać tam, nie wiem, ten węgiel z Kolumbii, czy kaj tam jeszcze chcecie. Najlepiej się do Rosji zgłoście, chętnie wam sprzedadzą wasi kumple. E, ale co to jest za, za głupota teraz opowiadania, że górnicy roznoszą zarazki i tak dalej. No naprawdę to już jest trochę takie troszeczkę <clears throat> niesmaczne, bo ostatnio się mówi o tym, że, że się e, hejtuje e, służby medyczne, a dzisiaj się to robi w stronę górników e, i nikt nie mówi o hejcie górników. No nikt. A ja wam chciałem coś przypomnieć, taką historię, troszeczkę kawałek historii.
Jak powstawały getta żydowskie w Warszawie? Jak to się udało? Co mówili naziści, czyli Niemcy? Mówili, że ci Żydzi roznoszą zarazki, że trzeba ich odizolować. I tak wygraniczono, odgraniczono odpowiednie strefy w Warszawie, żeby umieszczać tych ludzi. A co potem robiono z tymi ludnością żydowską? Hmm? Historia. Dokonano ich Holokaustu. Czy my teraz chcemy powtarzać yy, te same błędy z historii? Powiecie co? Historia lubi się powtarzać i to jest bardzo straszne, że historia się często powtarza. E, tak, e, zbudowano nienawiść w stosunku w latach wojennych w stosunku do narodowości żydowskiej, że to oni są roznoszą zarazki. I dzisiaj się to robi w stronę e, górników. E, I pod przykrywką, pod przykrywką, mówię to z czystą świadomością na temat pandemii koronawirusa, próbuje się zamknąć kopalnię po to, żeby uwalić górników i uwalić polskie górnictwo. Za komuny się bano górników. Jak widać do tej pory się ludzie boją górników i ja myślę, że może im to się odbić czkawką. Pytanie, kiedy się górnicy zorientują, w co, w co wdepnęli, się zorganizują, a ludzie już tutaj ze Śląska tracą cierpliwość. Ja też tracę cierpliwość do, do rządzących. Śląsk to jest mój dom, mój kraj i na pewno będę jakoś to starał się bronić tego. Witam wszystkich, którzy są na, na, na żywo <laughs> ze mną. Siema Karol, siema Adam e, i wszyscy inni, którzy gdzieś tam oglądają. Mam nadzieję, że coś Wam dałem do przemyślenia, do zorientowania się i, i wyciągniemy razem wnioski. Nie pozwólmy, żeby historia się znowu powtarzała. Nie popadajmy w paranoję. E, według mnie jest to niewykonalne, żeby odizolowali Śląsk. Ja jestem pozytywnie nastawiony, a na pewno wierzę w to, że to się rządzącym nie uda. Ale najważniejsze jest też, żebyście wy, którzy nie jesteście ze Śląska, też nie dali się wkręcić w tę zbiorową, ogólnopolską paranoję, że w tej chwili to na Śląsku są sami ci, którzy zarażają tą całą Polskę, bo pandemia koronawirusa jest wykorzystywana tylko po to, żeby zamknąć nasze kopalnie. Już od dawien dawna się do nich próbują dobrać.
No i mają pretekst, jak to ktoś mądry powiedział, w jakiejś mądrej książce niestety, nie jestem w stanie podać autora, powiedział, że dobry kryzys nie może się zmarnować i zawsze się znajdzie ktoś, kto na tym zarobi. A najwięcej niestety zarabiali ci, którzy, którzy podczas wojen, przecież gdzie te potężne firmy szczepionkowe budowały swoje podstawy? No w obozach koncentracyjnych. A co zrobiono wcześniej z Żydami? Zamknięto ich w gettach warszawskich pod pretekstem, że roznoszą zarazki. A dzisiaj mamy dokładnie tą samą sytuację. Niestety kogoś na dykiel rąbnęło w tej Warszawie. To se, niech se sprowadzają ten węgiel z Kolumbii. Najlepiej do Rosji. Pewnie będą chcieli z nimi, z nimi gadać. To w zasadzie na tyle z moich takich luźnych przemyśleń. Matka natura wciąż jest piękna, zielono, robi się pogodnie. Nie siedźcie w domu, nie ulegajcie paranoi. Wyjdźcie gdzieś, pojedźcie nad jezioro, nad, w góry, gdziekolwiek. Bawcie się życiem, bawcie się tym, co wam matka natura daje. I tyle. Myślę, że na dzień dzisiejszy skończę. Zachęcam Was również do ciekawych materiałów, które są w opisie materiału i, i do zobaczenia na plażach tego świata i w górach tego świata. Cześć!